To wspaniały dzień dla każdego kibica. Rozpoczynamy Euro 2024. Czy staną na wysokości zadania? Przekonajmy się. Witamy z Hamburga. Gościmy na Volksparkstadion. Mam nadzieję, że czeka nas spora dawka piłkarskich wrażeń, a oba zespoły zagrają na dobrym poziomie. Zapraszamy na mecz. Spotkanie komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro 2024. Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju. Reprezentacja Chorwacji gra z reprezentacją Albanii.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Oto w jakim składzie wystąpi Chorwacja. W bramce Livaković, Luka Modrić oraz Marcelo Brozović zagrają na środku pomocy. Andrej Kramarić zagra zaś w ataku. Prawdziwym mózgiem drużyny jest oczywiście Luka Modrić. To pewnie przez niego będzie przechodzić większość dzisiejszych akcji.
Jeśli mielibyśmy wymienić jedną cechę, którą ten piłkarz wyróżnia się na tle innych, to na pewno należałoby wymienić soczyste uderzenie. Dystans. Oto królestwo tego zawodnika, gdzie potrafi przymierzyć i wbić gwoździa.
A przed Państwem skład reprezentacji Albanii. Zdecydowali się na grę 1-4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Kramarić teraz z piłką. O, i to był książkowy odbiór piłki. Modrić teraz przy piłce. Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową, to nie mogło wpaść.
Naciskają. Chorwacja przejmuje piłkę. Ale może teraz będzie szansa. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. No i co? Zamiast posiadania strata. Przeciwnik nie odpuszcza. Teraz Brozović. Luka Modric. Próba odbioru i przerwany atak. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Kramarić. Jest za linią obrony, uwaga! Całkiem niezła teraz parada w wykonaniu bramkarza. Rzut rożny i okazja do tego, by objąć prowadzenie. Modric teraz mocno z rzutu rożnego. Szkoda, wyglądało obiecująco. Uwaga, teraz może być niebezpiecznie. Bramkarz pewnie, łatwe miał zadanie.
Trochę to wygląda tak, jakby oba zespoły zapomniały, o co w tym sporcie chodzi. Po statystykach widać, że nawet to ostatnie pudło powinniśmy dziś traktować jak wielkie wydarzenie.
Joško Gvardiol. No, trudno się teraz dziwić temu pressingowi. Sami się o to proszą. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Ruszają do kontry. Jak to się skończy?
Mateo Kovacic. Tracą piłkę. Gra przerwana. Stały fragment dla drużyny przeciwnej. Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. No i po ataku dobra interwencja. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Ramadani. Bajrami. Nieudane podanie i przechwyt. Kovacic. Luka Modric. Błąd teraz Modricia. Przechwycona piłka. To już ostatnie minuty. Strzelona bramka zapewniłaby zwycięstwo. I mamy strzał! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. Ismaili. Uwaga, mocny pressing. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie, ależ to była istotna obrona. Gdyby nie bramkarz, drużyna znalazłaby się w prawdziwych opałach.
Zgadzam się, w końcowej fazie spotkania przy remisowym wyniku tego typu interwencje są na wagę złota.
Wrzuca w okolice 11 metra. Była sytuacja i była główka, ale defensywa skutecznie powstrzymała przed celnym strzałem. No i będą teraz jeszcze 2 minuty doliczonego czasu. Modric. Koniec meczu, który nie zachwycił zwłaszcza tych kibiców, którzy oczekiwali bramek.
Zawsze, gdy mecz kończy się bezbramkowym remisem, czujemy pewien niedosyt.